Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi, a dokładnie, słuchajcie, tytuł odcinka. Można kupić coś za dziesięć tysięcy, a można kupić podobną rzecz za sto tysięcy, tak? Czyli teraz tak, o co mi dokładnie chodzi, co ja znowu kombinuję, słuchajcie. Zauważcie jedną rzecz, że teraz, w czasie, gdy jest ten kryzys, a nawet jak tego kryzysu nie ma, to warto, słuchajcie, oszczędzać i stosować taką gospodarkę finansową, stosować rozsądną gospodarkę finansową. O! Zoptymalizować te finanse osobiste. Dobra, o co mi chodzi? Słuchajcie, zauważcie właśnie, że można nabyć jakieś dobro konsumpcyjne, jakie by ono nie było, na przykład za pięć tysięcy złotych, ale można je kupić też za pięćdziesiąt tysięcy złotych. Można kupić telewizor za tysiąc pięćset złotych, ale można też pięćdziesięciocalowy, tak? Tylko na przykład nie firmowy, ale można też kupić taki telewizor za piętnaście tysięcy złotych, bo ma jakąś nowość, której w ogóle nigdy nie wykorzystamy. To się zdarza, zauważcie, nie? Możemy kupić e, telefon komórkowy, smartfona, tak? E, W przedziale cenowym od pięciuset do tysiąca złotych, ale możemy e, kupić smartfona w przedziale od tysiąca do pięciu tysięcy, tak? Tylko teraz kwestia, tu mnie komary, słuchajcie, atakują już, kwestia tego typu, yy, czy ja wykorzystam całkowicie wszystkie albo prawie wszystkie, chociaż część tych funkcji, które daje to urządzenie. Czy jest taka potrzeba tak naprawdę yy, tego, żebym ja zakupił drogi smartfon, nie wiem, za cztery pięć tysięcy złotych. Jeżeli, słuchajcie, ja mam pieniądze, biorę, kupuję to za gotówkę. Jeżeli mam odłożone, nie wiem, na koncie sto tysięcy złotych, to ja mogę się bawić i kupywać takie drobne, e, drogie gadżety, tak? Ale jeżeli, słuchajcie, ja mam na koncie pięć tysięcy złotych, ja kupuję za wszystkie swoje oszczędności yy, telefon za pięć tysięcy złotych, to chyba już nie jest rozsądne. I do tego tutaj zmierzam właśnie w tym odcinku, żeby Wam powiedzieć o tym, też to właśnie zauważyłem, że mogę nabyć jakieś dobro konsumpcyjne, które, które spełnia swoje zadanie, bo ja potrzebuję telefon, żeby wykonywać jakieś tam filmiki, takie jak tutaj, które wcale nie muszą być jakieś jakościowo bardzo yy, super, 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 bo to nie jest telewizja, tak, ja to traktuję hobbystycznie, ale równie dobrze mógłbym powiedzieć, nie, muszę mieć super, super sprzęt za piętnaście dwadzieścia tysięcy złotych, tutaj muszę jeszcze zatrudnić dwie, trzy osoby, żeby one mi tutaj odpowiednio to naświetlenie zrobiły, a zobaczcie, tak wyszło, że te promienie fajnie pokazują, tak, jakoś samo się dało zrobić, nie, nie mam żadnego doświadczenia, jeżeli chodzi o filmowanie, a jakoś to się w miarę fajnie wygląda, tak, te promienie tutaj super to Podoba mi się. Dobra. Czyli zobaczcie, że możemy coś zrobić za pięć tysięcy złotych, a możemy za pięćdziesiąt tysięcy złotych. Efekt końcowy jest podobny. Jest podobny. To odnośnie tego. Później co jeszcze? Jakie jeszcze przedmioty? Przedmioty. Samochód, samochód. Słuchajcie, możemy jeździć samochodem, który kupimy i spełnia swoją funkcję, przewozi nas z punktu A do punktu B za trzydzieści tysięcy złotych, ale możemy równie dobrze kupić ten samochód za trzysta tysięcy złotych albo za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tylko że ten za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych będzie nowy, tak? A ten za trzydzieści tysięcy złotych będzie dziewięcioletni czy ośmioletni. I to jest ta różnica, słuchajcie, że znowu, jeżeli ktoś ma na koncie, tak, nie wiem, sto, dwieście, trzysta, milion złotych, tak, to on sobie może kupić nowy samochód. Ale jeżeli ja na koncie mam zaoszczędzone, nie wiem, dwadzieścia tysięcy złotych, no i zakupię samochód za trzydzieści tysięcy złotych, a więc wezmę z konta te dwadzieścia tysięcy złotych i jeszcze zapożyczę się na dziesięć tysięcy złotych, to czy to jest rozsądne? I po co? I po co, słuchajcie? No, no nie jest rozsądne. Więc ja, słuchajcie, kusi mnie to, żeby tak zrobić, ale co ja zrobiłem i co ja robię? Jeżdżę dalej tymi samochodami, które mam od kilku lat. Włożyłem w nie tam tysiąc czy dwa tysiące złotych i dalej nimi jeżdżę. Spełniają swoją funkcję, elegancko mi jeżdżą. Będę widział, że zaczynają coś rdzewieć, coś się zacznie dziać, to je zezłomuję i tyle, tak? Wtedy będę myślał o zmianie auta. Czyli zobaczcie, możemy znowu kupić jakieś dobro konsumpcyjne za dziesięć tysięcy złotych i przejechać z punktu A do punktu B, a możemy kupić je za sto tysięcy złotych i też przejechać z punktu A do punktu B. Efekt końcowy jest ten sam, tylko na koncie oszczędnościowym mamy zero, a na karcie kredytowej mamy minus dziewięćdziesiąt tysięcy, jak kupimy to auto za sto tysięcy, tak? I jeszcze ratę kredytu na kilka lat i obciążenie finansowe. I jak obciążenie finansowe, to również obciążenie psychiczne, bo to są... Każdy, kto ma kredyt, to doskonale wie, że czuje, że coś jest nie tak. Czuje, że kurde, warto by było się tego pozbyć jak najszybciej, tak? Jak najszybciej. A mnie komary zaczynają gryźć. Ten odcinek będzie krótki chyba. <laughs> Zaczynają mnie atakować. Słońce powoli zachodzi. Co jeszcze, słuchajcie, co jeszcze? Możemy, słuchajcie, jechać na wczasy, na wakacje za, nie wiem, tysiąc pięćset złotych, ale możemy też jechać na wakacje za piętnaście tysięcy złotych, tak? Możemy pojechać na jakiś dłuższy weekend, cztero-pięciodniowy, tak? W Polsce gdzieś i stracić, powiedzmy tysiąc pięćset do dwa tysiące złotych, tak? Jadąc swoim samochodem.
A możemy stracić, słuchajcie, piętnaście tysięcy złotych lecąc samolotem, tak? I spędzimy tam gdzieś w jakichś ciepłych krajach kilka dni. Oczywiście ktoś powie, bo tam jest super i tak dalej, i tak dalej. Ale w mojej ocenie warto to zrobić, jeżeli mam za porządną poduszkę finansową składającą się, nie wiem, z kilkunastu moich średnich pensji, tak? Także ja nawet jakbym nie pracował, to spokojnie mogę dwanaście miesięcy przeżyć. A jeżeli, słuchajcie, ja mam jakieś kredyty i biorę kolejny kredyt na, na to, żeby pobawić się kilka dni nad morzem, jakimś ciepłym morzem, to nie wiem, czy to jest rozsądne, tak? Czyli możemy to coś, jakąś też usługę, nie tylko rzecz, usługę kupić za tysiąc pięćset złotych, ale możemy też za piętnaście tysięcy złotych, tak? Co jeszcze? Kurde, kończą mi się pomysły. Dobra, tyle na dzisiaj. Zapraszam, słuchajcie, do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków i do komentarzy. Co wy na ten temat sądzicie? Czy faktycznie można zawsze zastąpić coś drogiego, jakąś usługę drogą albo jakąś rzecz drogą możemy zastąpić czymś tańszym, tak? Ale przy okazji, nie, żeby nie traciło to mocno na jakości, bo na pewno jest duże prawdopodobieństwo, jeżeli zakupimy auto za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, no to jest małe prawdopodobieństwo, że ono się popsuje i jest na przykład roczne czy dwuletnie, niż kupimy samochód za pięćdziesiąt tysięcy złotych, no ośmio-siedmioletnie, więc prawdopodobieństwo popsucia jest na pewno większe. Ale zauważcie tutaj, już jak ciągnę tą motoryzację, bo tam troszkę ją lubię, tą motoryzację, zauważcie, że jeżeli my ten samochód kupimy od rodziców, bo rodzice na przykład mają siedmioletnie auto i chcą je sprzedać, to może warto jednak, mimo że ten kolor no, nie za bardzo nam pasuje, bo jest biały, a wszyscy jeżdżą białymi dzisiaj, tak, bo jest taka moda, to może warto kupić jednak biały samochód od rodziców, siedmioletni, za trzydzieści pięć tysięcy złotych, tak? I jeździć kolejne kilka lat, bo jest to auto y, sprawdzone, nieoszukane, y, jest to auto pewne, wiemy jaki ma przebieg faktyczny, bo przecież rodzice nas nie oszukają, tak? Y, wiemy, słuchajcie, wszystko o tym samochodzie, mamy jeszcze dodatkowe opony i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest ono naprawdę w dobrym stanie technicznym, niż zakupić inne auto do osoby obcej, albo gdzieś z komisu, gdzie my nie znamy w ogóle historii tego auta, czy ono było po wypadku, czy nie było po wypadku. Czyli zobaczcie, można zastosować pewne rozwiązania przy, przy okazji akurat w kupnie samochodu, które spowodują, że Efekt będzie taki sam, czyli że jeżeli my zakupimy nowy samochód za sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, możemy powiedzmy pięć lat bez, yy, obsługowo jeździć tym autem, tak? Bez żadnych problemów. Nie, nic się nie popsuje. Ale równie dobrze możemy wziąć ten samochód od rodziców i kupić za trzydzieści pięć tysięcy złotych. I również ze względu na bardzo dobry stan techniczny tego pojazdu i pewność tego stanu technicznego, tego, że ten, kto nam to sprzedaje, nas nie oszuka, nie oszukuje, bo rodzice nas nie oszukują. W związku z tym chcą naszego dobra, w związku z tym my również przez pięć lat będziemy jeździć tym danym autem, no nic w niego nie wkładając, tak? Czyli zobaczcie, że są pewne rozwiązania, gdzie możemy dzięki temu zaoszczędzić sto tysięcy złotych, ponad sto tysięcy złotych, tak? Chyba nic więcej nie wymyślę. Dobra, słuchajcie, bo mi już komary gryzą. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków i do komentarzy. Co wy na ten temat sądzicie? Na razie, cześć.